Cześć, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na bardzo spontaniczny haul z Zary. Za mną wiszą nowe ubrania, które zaraz Wam pokażę. Najpierw pokażę Wam oczywiście je z bliska, opowiem trochę o materiałach, o rozmiarach. Oczywiście założę je też na siebie, zostawię linki na dole, czyli wszystko standardowo jak zawsze. Tylko chcę Wam powiedzieć, że ten haul jest nagrywany dość spontanicznie. Ja przed chwilą wróciłam tak naprawdę z pracy i zazwyczaj popołudniami nie nagrywam, ale dzisiaj jest wyjątkowo dobre światło i pomyślałam sobie, że wykorzystam ten czas i przy okazji pokażę Wam te ubrania. One oczywiście są wszystkie jeszcze dostępne, więc jeżeli będziecie zainteresowane, to śmiało kliknijcie sobie tam w link i zerknijcie na, na nie, na stronie. I jeśli chodzi o kolorystykę, to tak jak widzicie, takie typowo moje kolory, czyli brązy, beże, jeans czarny i oczywiście, słuchajcie, panterka. Ja ostatnio bardzo polubiłam panterkę. I jakiś czas temu, jak nagrywałam haul chyba z H M u, to tam pokazywałam Wam taką sukienkę w panterkę i nosiłam już ją oczywiście, bo wtedy jak y, nagrywałam ten haul, to było jeszcze ciepło. Natomiast teraz już jest na nią za zimno, ona jest z wiskozy, więc to nie jest materiał na jesień, absolutnie. Więc na razie schowałam ją do szafy i postanowiłam, słuchajcie, kupić coś innego i padło na koszulę. Ta koszula jest przepiękna moim zdaniem. Słuchajcie, to jest koszula satynowa. Jak widzicie, ona delikatnie się świeci. Satynowa to mam na myśli, że właśnie ten materiał jest taki delikatnie świecący i śliski, ale oczywiście jest to sto procent poliestru. Ale z racji tego, że to jest koszula dość szeroka, można by powiedzieć nawet trochę oversize'owa, to dla mnie to nie ma znaczenia. Ja już mam jedną taką czarną, kiedyś kupowałam chyba w second handzie i bardzo dobrze mi się ją nosi. Ona też szybko schnie, jak się ją wypierze, także nie ma z, nią, z tym materiałem większych problemów. Sama koszula występuje, słuchajcie, chyba w piętnastu kolorach. Naprawdę, tych kolorów jest bardzo dużo. Ja skupiłam się tylko w zasadzie na tej jednej, dlatego że chciałam właśnie postawić na ten akcent panterkowy. Więcej ubrań oczywiście w tym stylu nie będę kupowała, no bo panterka jest specyficzna, jej nie nosimy codziennie, tylko to jest ubranie, które zakładamy raz na jakiś czas, za to jest bardzo efektowny ten wzór i można go wystylizować jak tylko chcecie, tylko trzeba oczywiście uważać, żeby nie przedobrzyć. W każdym razie tę koszulę, nie wiem czy wam w końcu powiedziałam, mam w rozmiarze L, cena osiemdziesiąt dziewięć złotych. I zaraz ją na siebie założę, żebyście mogły właśnie zobaczyć, jak ona leży. Ja wzięłam L-kę dlatego, że słuchajcie, ja mam długie ręce i niestety w M C te rękawy były dość kuse, szczególnie jak ruszałam rękami, to po prostu miałam wrażenie, że no, że nie wygląda to dobrze. Zresztą ja zawsze jak mam wybrać, słuchajcie, mam taki dylemat, jaki wziąć rozmiar, to raczej biorę większe, szczególnie te rozmiary, rozmiar większy, szczególnie jeśli chodzi właśnie o góry, o bluzki, bo nigdy, słuchajcie, nie wiadomo, jak będzie po praniu. Wolę, żeby była ciut większa, niż ma być za mała. I kolejną rzeczą są spodnie. To są takie spodniogetry, bo materiał jest dość rozciągliwy i taki prążkowany. Ja te spodnie zobaczyłam na Instagramie i mega mi się spodobały. One mają wysoki stan.
Tutaj mają takie niby kieszenie, ale tutaj nie ma kieszeni, z tyłu w ogóle już nic nie ma na tyłku, dlatego ja chyba bym nie nosiła tych spodni z krótkimi bluzkami, ponieważ moim zdaniem tyłek nie wygląda dobrze, jak właśnie na spodniach nie ma kieszeni. Ja lubię, jak są duże kieszenie. Jak nie ma, to znaczy, że najlepiej go po prostu zakryć. Przynajmniej ja tak uważam. Nogawka jest długa, delikatnie rozszerzana i tutaj od środka są, słuchajcie, takie rozcięcia, także to jest coś naprawdę fajnego. Ja w ogóle jestem wielką fanką dzwonów, więc te spodnie jak zobaczyłam na dziewczynie na Instagramie, to od razu postanowiłam je kupić. I też to miałam problem z rozmiarem, natomiast ostatecznie zdecydowałam się na M-kę i one kosztowały również osiemdziesiąt dziewięć złotych. Także zaraz przymierzam te dwie rzeczy i Wam się pokazuję. Jeśli chodzi o tą panterkę, to tak jak Wam mówiłam, ona jest dość szeroka i duża, trochę taka piżamowa, ale naprawdę moim zdaniem ma coś w sobie. Z tyłu, zobaczcie, sięga mi za pupę, także z przodu zresztą też, ona jest mniej więcej chyba, może ciut ten tył jest dłuższy, ale generalnie jest to taka dłuższa koszula, natomiast z racji tego, że ten materiał jest taki mięciutki i taki dość cienki, to spokojnie można ją sobie schować do spodni i tego materiału tutaj nie będziecie miały w pasie za dużo, ale do takich wąskich spodni właśnie fajnie ona wygląda nawet tak puszczona. I z tymi rękawami, zobaczcie, ta L-ka moim zdaniem ma idealne te rękawy, bo w M C one były z dwa trzy centymetry krótsze, to już moim zdaniem jest za, za mało, bo jakbym, jak wzięłam tak ręce, to te rękawy miałam dotąd, więc to nie wyglądało dobrze. Natomiast słuchajcie, ogólnie moim zdaniem ta koszula naprawdę ma coś w sobie i ja bardzo siebie lubię w takim właśnie panterkowym wzorze. Tylko kwestia tego dołu. Mi się na przykład bardzo podoba panterka w połączeniu z jeansami niebieskimi, bo to wtedy wygląda tak bardzo, wiecie, jak jeszcze adidasy do tego założycie, to ten klimat jest taki bardziej codzienny, nie robi się z tego jakaś wiejska, dyskotekowa, wiecie, kreacja, tylko po prostu taki codzienny strój, także no moim zdaniem koszula jest super. Jeżeli macie krótsze ręce, to myślę, że spokojnie możecie wziąć swój rozmiar, natomiast jeżeli macie takie długie jak ja, no to tutaj bym proponowała Wam wziąć e, właśnie rozmiar większy, żeby, żeby nie wyglądała kuso. I teraz spodnie. Jeśli chodzi o spodnie, to one mają wysoki stan, ale oczywiście możecie je sobie tak troszeczkę obniżyć, jak będzie Wam tutaj za wysoko, bo on sięga sporo w sumie za pępek, jeszcze myślę, że z dwa centymetry, także to jest naprawdę wysoki stan. Są długie, tylko od razu też Wam powiem, <laughs> że to zależy. Ja miałam kilka par w domu i miałam takie emki, które były, nie wiem, z trzy centymetry krótsze od tej emki, więc no tutaj jak traficie, ale generalnie one raczej są na wysokie dziewczyny. Natomiast jak nosicie wysokie buty, no to one moim zdaniem będą idealne. Do moich botków, które mają pięciocentymetrowy na przykład e, obcas, one będą super wyglądały. Zresztą do adidasów pewnie też, także bardzo fajne są te spodnie i przede wszystkim mega, ale to mega wygodne, także Także spodnie sobie na pewno też zostawię, bo są fajne do takiego chodzenia na co dzień. Tak sobie też pomyślałam, że można do nich na przykład założyć jakiś fajny, gruby sweter pod to zwykły t-shirt czy top na ramionczkach i to będzie wyglądało po prostu, po prostu dobrze. Także kolejna rzecz, słuchajcie. To jest taki sweterek, który na pewno widziałyście u jakiejś dziewczyny na Instagramie, ponieważ um, on się gdzieś tam powielał na różnych profilach i widziałam w tym sweterku zarówno blondynki, jak i brunetki i muszę Wam powiedzieć, że każda z tych dziewczyn wyglądała w nim ładnie. To jest beżowy kolor, ale tak jak widzicie, to jest taki czysty beż, taki bez żadnej domieszki, dlatego on właśnie większości y, osób będzie pasował, tyle że on jest wręcz aż, aż taki cielisty, więc tutaj nie każdy to lubi. Mi to akurat w ogóle nie przeszkadza, ale jak ktoś ma na przykład bardzo jasne włosy, jasną karnację, no to może się czuć trochę tak, wiecie, tak, tak, no, no nie, no źle po prostu, jakby był taki rozmyty, więc yy, to już jak to się czuje, ale generalnie słuchajcie, no ten sweterek ma coś w sobie. On ma w ogóle taki, to jest taki klimat moim zdaniem lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. To jest też prążkowany materiał, ale dość gruby. Ja zazwyczaj takich ubrań nie kupuję, ponieważ nie lubię tego prać. I jakoś też nie czuję tak się w nich super ekstra, ale akurat ten jest całkiem przyjemny. Zaraz jak go założę, to zobaczycie, jak on wygląda. Tu też miałam dylemat, jeśli chodzi o rozmiar, ponieważ mierzyłam i M-kę, i L-kę, i X L-kę. Ostatecznie zostawiłam L-kę. I tutaj znowu sugerowałam się, słuchajcie, rozmiar, rozmiar, rozmiarem, długością rękawa. I sama nie wiem, jestem tak przekonana, wiecie co, na osiemdziesiąt procent, że go zostawię, ale zobaczymy, jak zaraz założę, bo już będę go zakładała chyba z piąty raz na siebie, więc wtedy myślę, że już podejmę decyzję. Sweterek kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i on jest wykonany, już Wam mówię, on jest wykonany z nylon pięćdziesiąt trzy procent i czterdzieści siedem procent wiskoza, więc najgorzej nie jest, natomiast, yy, natomiast zobaczycie zaraz, jak on leży. To też nie jest jakiś długi sweter, to jest raczej taka, bym powiedziała, w sumie nawet nie wiem, czy można swetrem nazwać, to jest trochę taka bluzka. Mnie na pewno zachęciło to, że on ma kołnierzyk. Ja lubię te, te kołnierzyki ostatnio i chodzę bardzo często w takim też sweterku z H M u z kołnierzykiem, więc dlatego się na niego skusiłam, ale no to jest jeszcze sprawa do przemyślenia. I przymierzę ten sweterek, słuchajcie, z jeansami. Polowałam na rurki, niestety mimo tego, że zamówiłam kilka par, to wszystkie okazały się być totalną porażką, bo wiecie co, u mnie problemem jest przede wszystkim kolor. Ja nie lubię każdego koloru jeansu. Zamówiłam spodnie, które nie są rurkami, ale mają właśnie bardzo ładny kolor tego jeansu i zobaczcie, na przykład do takiej koszuli, jak to by ładnie wyglądało. Także e, to nie są co prawda rurki, co, mimo tego, że one były, słuchajcie, w sekcji <laughs> rurkowej, to To są spodnie, ja nie wiem jak je nazwać, one się jakby zwężają do dołu, ale nie przylegają tutaj w łydce. Też widzę, że znowu kamera pokazuje zbyt ostre te przetarcia. Te spodnie nie są aż tak mocno przetarte, ale co Wam powiem, to słuchajcie to, że te spodnie są tak wygodne. To są jedne z niewielu jeansów w Zarze, które obecnie występują, które są tak wygodne. One mają wysoki stan, ale taki stan kończący się na wysokości pępka, co jest po prostu idealne, dlatego że zakryje Wam i brzuch, i trochę boczki. Tak jak Wam już kiedyś mówiłam, za wysoki stan uwydatnia Wam brzuch. Jeżeli macie za niski stan, no to uwydatnia Wam boki. Także najlepiej znaleźć jakiś kompromis, coś pośrodku i właśnie te spodnie takie są, jak zaraz zobaczycie. Naprawdę one są super. Mają duże kieszenie na tyłku, także żałuję, że niestety nie mogłam dobrać rurek, ale właśnie nie, chyba nie dokończyłam. Po pierwsze, kolor mi nie odpowiadał tych rurek. Wszystkie, które przyszły, były jakieś dziwne. Po drugie, znowu nie mogłam, słuchajcie, trafić z rozmiarem. Albo trzydzieści osiem za luźne w pasie, albo w ogóle nie mogłam wejść w trzydzieści osiem, także odpuściłam sobie, zostawiłam te spodnie i nie wiem, czy docelowo zostaną ze mną, ponieważ e, dla mnie są jakby ciut za krótkie na teraz, ale jak jesteście niższe, to naprawdę, słuchajcie, ja Wam polecam. Ja często na Vinted mam pytanie, jak wrzucam jakieś właśnie spodnie, czy one mają przykład elastan, czy się rozciągają. Niestety teraz te jeansy, które robią, szczególnie te z prostymi nogawkami, najczęściej tego elastanu nie mają. A tutaj, już Wam mówię, tutaj jest niby jeden procent i są tak wygodne, także słuchajcie, wskakuję w te dwie rzeczy i już Wam się pokazuję. Jeszcze Wam na szybko pokażę, jak wygląda ta koszula z tymi jeansami, zobaczcie. Wystarczy wsadzić spodnie, tę koszulę i od razu taki inny klimat się robi, nie? Już nie jest ta koszula taka elegancka, do tego ja bym założyła jeszcze adidasy, na przykład nerkę, to by wyglądało naprawdę fajnie, także, także koszula jest po prostu dziesięć na dziesięć. I tak wygląda ten sweter. Jeśli chodzi o kolor, to naprawdę, słuchajcie, mi się on bardzo podoba i jest mdły, ale ma coś w sobie, także tutaj akurat do koloru bym się nie czepiała. Bardziej tak się zastanawiam nad tym rozmiarem, ponieważ ten sweter jest tutaj dość szeroki, nie jakoś bardzo, ale jest trochę szeroki. No oczywiście ja nie chodzę tak, więc tego nie będzie jakoś nie wiadomo jak widać, ale ogólnie no mógłby być w sumie troszeczkę tu bardziej przylegający. Ja mierzyłam też rozmiar mniejszy, ale słuchajcie, ten rozmiar mniejszy był już w ogóle mały i tak mi tutaj wszystko ściskało, że stwierdziłam, że no nie, jeżeli zostawię, no to właśnie ten rozmiar. Długość rękawów też jest bardzo średnia, ponieważ mógłby być ten rękaw jeszcze dłuższy. Tym bardziej, że jak będę chodziła i ruszała ręką, no to niestety, ale ten rękaw jeszcze prawdopodobnie podejdzie trochę do góry, więc tutaj jest jedynym rozwiązaniem podwijanie tego rękawa, co oczywiście nie jest żadnym problemem, no bo ja najczęściej i tak tak robię, ale tak nie wiem, powiem Wam szczerze, że Te dziewczyny tak ładnie w tych ubraniach wyglądały, to nie były jakieś, nie wiadomo, wiecie, dziewczyny skądś tam, tylko to były nasze polskie dziewczyny, które po prostu kupiły tę bluzkę i na tych zdjęciach ona naprawdę wyglądała bardzo dobrze na nich, na ich sylwetkach. Natomiast ja tak nie wiem, ja chyba po prostu się trochę nie czuję w tej bluzce. Jeszcze się zastanowię. Chciałam taką właśnie bluzkę w tym stylu, w takim kolorze, ale, ale to jest jeszcze, myślę, sprawa do, prze-, do przemyślenia. Pokażę Wam teraz spodnie. Spodnie są bardzo, ale to bardzo wygodne. Tak jak Wam mówiłam, ten guzik kończy się praktycznie równo z pępkiem, więc ta długość jest naprawdę ok. Możecie troszeczkę oczywiście sobie z boku naciągnąć, ale moim zdaniem one są idealne, bo zobaczcie, ten guzik i ten, e, rozporek macie centralnie w tym miejscu, gdzie najczęściej odstaje nam brzuch. Kieszenie są duże, tylko właśnie zobaczcie, ja mam metr siedemdziesiąt pięć i moim zdaniem troszeczkę te spodnie są za krótkie. Mimo tego, że czuję się w nich rewelacyjnie, to nawet jak założę botki, to mam wrażenie, że one mogłyby być takie dwa trzy centymetry dłuższe, także nie wiem, co z nimi zrobić. One są naprawdę fajne. Trochę mi ich szkoda, jakbym miała je teraz oddać, ale, ale muszę przemyśleć. Mam problem coś z tymi rurkami i, i nie wiem, jakbym miała na siłę kupować rurki, to bym wolała takie spodnie. Mówię na siłę, dlatego że moje rurki, które kupowałam, słuchajcie, już jakiś czas temu, e, chyba ze trzy lata temu właśnie w Zarze, one niestety się wyrwały te szlufki tutaj z tyłu i mają po prostu dziury, więc one nie wyglądają dobrze. Także no ewidentnie to jest czas na kupienie nowych rurek, ale jak mam na siłę kupować, no to, to nie wiem, czy nie zostanę przy tych spodniach. Jeszcze sobie przemyślę, ja nie wiem, czy ja Wam powiedziałam, ile one kosztują. To jest rozmiar czterdzieści, bo trzydzieści osiem były za małe. Wzięłam czterdziestkę i kosztowały sto dziewiętnaście złotych, także te dwie rzeczy do przemyślenia. Pokażę Wam teraz body. To body również widziałam na YouTubie, na Instagramie. Dość popularne ostatnio jest, wszędzie. To jest zwykłe takie proste body z długim rękawem, wykonane chyba w stu procentach albo w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z bawełny. Już Wam mówię. Także te materiały nie są wcale takie złe ostatnio w Zarze. Tak, dziewięćdziesiąt pięć procent to jest bawełna i pięć procent to jest elastik. Czy tam elastan, spoko. E, zwykłe, proste body. Ja mam w rozmiarze oczywiście L, dlatego że M K ciągnęła mnie na długość. Tutaj niby ok, ale jednak jak ktoś jest wysoki, no to tam musi brać te największe rozmiary, bo, bo po prostu one są jakieś tak dziwnie robione te, te rzeczy. Ani na wysokie, ani na niskie osoby, tylko jakieś takie niewymiarowe mam wrażenie, no przynajmniej niektóre. Także słuchajcie, to body występuje w czterech kolorach. Jest białe, jest beżowe, jest czarne i jeszcze jakieś, już nie pamiętam jakie. Kosztuje czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt, więc cena jest naprawdę ok.
Materiał przyjemny, więc y, wygląda moim zdaniem też dobrze, więc warto, słuchajcie, je sobie kupić, jak szukacie body. Zresztą na jesień fajnie, bo jak jest chłodno czy coś, to nic wam z tych spodni nie wylatuje, tak jak na przykład ta bluzka, tylko wszystko tak fajnie siedzi, wiecie, i jest tak ładnie ułożone, więc ja akurat body lubię, także już nie wskakuję i wam się pokazuję. No dobra, i słuchajcie, tak wygląda to body. Ten materiał jest trochę taki prążkowany, delikatnie. Nie wiem, czy to tutaj widać, ale... O, teraz chyba widać. Jest delikatnie prążkowany, jest bardzo przyjemny. I tak wygląda. Mam nadzieję, że nie widzicie mojej bielizny, ale po prostu to światło tutaj jakoś tak jest, po prostu wyostrza to wszystko pod spodem, więc absolutnie to body nie prześwituje jakby co. Także tak wygląda, naprawdę jest całkiem fajne. Takie miłe w dotyku, rękaw też jest długi, także tutaj nawet, słuchajcie, jak jesteście pomiędzy jakimś tam rozmiarem, to sugeruję wziąć rozmiar większy, bo bawełna już w ogóle się kurczy w praniu, więc mam nadzieję, że po praniu nie będzie za małe to body, bo teraz jest takie idealne, jeśli chodzi o długość. Natomiast jakby miało być ciut tylko mniejsze, to już chyba by nie było mi w nim wygodnie, także, także to też weźcie pod uwagę. No więc dobra, słuchajcie, teraz będzie jedna narzutka. Już nie mam więcej bluzek, bo nic takiego już tam nie wypatrzyłam ciekawego na stronie. Zresztą ja też chciałam jakieś takie bazowe ubrania, które do wszystkiego mogę założyć. I wydaje mi się, że te właśnie takie są, ale, ale pokażę Wam jeszcze taką narzutko kurtkę. To jest jakby taka koszula ucięta, bo ona jest dość krótka. Tyle, że taka filcowa, tyle, że ona się różni od tych wszystkich koszul, które są w sklepach tym, że ona ma podszewkę i ona jest naprawdę ciepła. Można ją nosić samą jako kurtkę, a można też ją nosić na przykład zimą pod zimową kurtkę, ponieważ ona wbrew pozorom dość, mimo tego, że tak nie wygląda, ona dość fajnie przylega i to jest też taka alternatywa dla swetrów. Jak nie lubicie swetrów tak jak ja, to myślę, że to jest fajne rozwiązanie. I ja tutaj wzięłam rozmiar L, ponieważ M-ka była dziwnie mała. Nie ma dużej różnicy w tych rozmiarach, ale jednak jakoś tak dziwnie się czułam w tej M C. Więc wzięłam L-kę. Cena sto trzydzieści dziewięć złotych. Także no taka ta cena, powiem Wam szczerze, średnia. I tak wygląda ta koszula. Jest dość krótka, rękaw ma długi. Z tyłu jest trochę szersza, ale to absolutnie mi nie przeszkadza. I podoba mi się. Muszę Wam powiedzieć, że mi się podoba. Te czarne guziki jakby tak fajnie tutaj współgrają ze wszystkim. I ona też ma trochę taki vibe lat, mam wrażenie, siedemdziesiątych. Nie wiem, czy to tylko mi się tak kojarzy. Ale ten materiał to wszystko <laughs> powoduje, że no ma swój urok. Natomiast zastanawiam się, czy nie poczekać na przecenę, czy Czy kupić ją teraz? Ja też za dużo nie będę swetrów kupowała, więc chciałabym się bardziej właśnie skupić na tego typu ubraniach, bo to są też ubrania, które po pierwsze ze względu na kolor, one są jakby takie ponadczasowe, no bo ten kolor zawsze do wszystkiego będzie pasował. Po drugie, ja lubię rzeczy wielofunkcyjne, czyli takie, które będę mogła nosić zarówno wiosną, latem, jesienią, jak i zimą, bo latem wieczorem też możecie coś takiego założyć, także to jest dla mnie zdecydowanie lepsza opcja niż na przykład kupowanie swetra. Ja już po prostu, słuchajcie, ja zawsze lubiłam swetry kupować, <laughs> ale nie lubiłam ich nosić, więc w tym roku stwierdziłam, że nie żadnych grubasów, żadnych grubych, puszystych, wielkich swetrów, przynajmniej będę się starała nie kupować, tylko właśnie będę chciała postawić na tego typu rzeczy i zastanawiam się, myślę, że raczej zostawię tę kurtkę, ale jeszcze to też jest, słuchajcie, do przemyślenia. Póki co takimi pewniakami z tego haula są, um, są te czarne wąskie spodnie, czyli ten pierwszy zestaw i ta, ta koszula, natomiast cała reszta to jest takie, wiecie co, takie dziewięćdziesiąt procent, więc na pewno w jakimś vlogu przyszłym dam Wam znać, co z tymi ubraniami. I jeszcze na koniec pokażę Wam, słuchajcie, torebkę, ponieważ ja szukam jasnej torebki już od jakiegoś czasu. Ja mam zawsze wszystko na odwrót. Jak idzie jesień, zima, to ja rozjaśniam włosy, kupuję jasne rzeczy. Nie wiem czemu tak. W każdym razie szukałam jasnej torebki i niestety zagapiłam się, ponieważ ostatnio była promocja na stronie Fabioli. Pomyślałam sobie, że zamówię tego typu torebkę. Zawsze zapomnę, jak ona się nazywa. W każdym razie chciałam taką torebkę tylko w jasnym kolorze i tak myślałam, żeby wziąć tym razem jednokomorową, bo to jest dwukomorowa, żeby wziąć jednokomorową i bez zapięcia. Na takie, wiecie, taki magnes. Też oczywiście taki pasek tam jest, złote dodatki, więc znaczy to sobie sami wybieracie, ale ja bym pewnie tak klasycznie wzięła. Tylko właśnie chodziło mi o jakąś jasną, bo skoro mam teraz sporo tych jasnych rzeczy, to myślę, że aż się prosi, żeby właśnie e, jakąś taką jaśniejszą sobie kupić. I było dziesięć procent. To jest dużo, niedużo, no ale zawsze wiecie, macie tą przesyłkę za darmo. Wy mi ostatnio pisałyście, że jak to jest możliwe, że torebka kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych i przesyłka jest płatna. No powiem Wam szczerze, że też nie wiem, jak to jest możliwe, no ale tak tam wygląda, że niestety za tą przesyłkę płacicie chyba trzynaście albo piętnaście złotych, więc zawsze jak jest ten rabat, te dziesięć procent, to macie jakby no tą przesyłkę za darmo i tam jeszcze parę złotych mniej tak płacicie, więc no stwierdziłam, że okej, zamówię, nie będę kupowała miliona torebek, ale zagapiłam się, ponieważ myślałam, tam była promocja chyba do dwudziestego szóstego. Ja byłam przekonana, że dwudziesty szósty to jest poniedziałek, a to była niestety niedziela, więc nie zdążyłam zamówić, także prawdopodobnie poczekam sobie na kolejną promocję. Ale jeszcze w międzyczasie, zanim w ogóle zobaczyłam, że tam jest promocja na stronie Fabioli, to zamówiłam sobie torebkę z Zary. I już Wam ją pokazuję. To jest właśnie torebka w takim kolorze, który mi się podoba bardzo, bo to jest... Ja nie wiem, jak ten kolor się nazywa, ale to nie jest kremowy, to nie jest beżowy, to jest taki kolor...
Ecru? Ciężko to nazwać, bo to też nie jest biały, zobaczcie. I ta torebka ogólnie, muszę Wam powiedzieć, że ona jest bardzo fajna. Ona jest niby mała, ale to nie jest taka mini torebeczka. Ona tutaj ma teraz papiery, zresztą ja wyciągnę, to ja Wam pokażę. Ona ma papiery, ale tutaj sporo rzeczy, zobaczcie, do niej wejdzie, naprawdę. Ma też fajny pasek, ponieważ yy, tutaj jest taka, ta niby, wiecie, skórka, taka sama jak tutaj jest na dole, ale też jest dodatek paska złotego i pasek jest przede wszystkim bardzo krótki, czyli to jest coś, co ja naprawdę lubię. I problem jest tylko jeden z tą torebką. Problem jest, słuchajcie, taki, że ja nie wiem, czy ja się przyzwyczaję do tego. Widziałam zdjęcia, dziewczyny tak noszą i mi się to u kogoś podoba, natomiast jak już pierwszy raz ją założyłam, to poczułam, że po prostu to tutaj jest niepotrzebne, totalnie. Ja wiem, że ta torebka bez tych rączek wyglądałaby do kitu, ale coś mi tutaj te rączki nie pasują, słuchajcie. One tak mocno sterczą, że nie wiem. Bardzo ładnie to się prezentuje do beżu, do takiego ciemniejszego beżu, ten kolor taki właśnie ecru, ale ja nie wiem, czy ten fason torebki to jest taki fason, jaki bym chciała. Myślę, że taka płaska jak ta Fabiola zdecydowanie lepiej by wyglądała, w sensie bardziej prostokątna, bez żadnych tutaj takich udziwnień. Ale i tak jestem w szoku, że w Zarze są tego typu torebki właśnie na takich krótkich paskach, bo nie wiem, no prezentuje się naprawdę ładnie. Kosztowała, słuchajcie, dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc to też nie jest jakaś super ekstra tania torebka, wbrew pozorom. Ale chyba nie. No chyba przez te rączki po prostu będę musiała ją oddać, mimo tego, że ona, słuchajcie, ma coś w sobie i podoba mi się. To nie jest tak, że nie. Tylko to jest kwestia właśnie i ten złoty pasek, zobaczcie, jakoś tak wszystko tu ładnie wygląda, tylko po prostu, no... Dajcie znać, czy macie tego typu torebki, czy nosicie i wam to nie przeszkadza, bo ja jestem trochę czepialska, jak wiecie, i ja na dużo rzeczy zwracam uwagę, na które przeciętna dziewczyna nie zwróci uwagi, więc wątpię, żebym się do tego przekonała. Także słuchajcie, to już jest wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeśli macie którąś z tych rzeczy, to oczywiście dajcie znać na dole, jak się u Was sprawdza, czy już ją prałyście i czy jest z nią wszystko ok, bo to jest też dość istotne. Ja Wam pokazuję rzeczy nowiutkie, których jeszcze nie miałam na sobie, więc niestety nie jestem Wam w stanie powiedzieć, jak one się sprawują podczas użytkowania, ale na pewno któraś z Was ma te ubrania, więc mam nadzieję, że, mm, że napiszecie w komentarzu, co i jak z tymi ubraniami. I co? Standardowo, tak jak Wam wspomniałam na początku, linki zostawię Wam w opisie, a tymczasem uciekam i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Także do zobaczenia, pa!